Twierdza Zamość z drona. Dawno, dawno temu hetman Jan Zamoyski przemierzał ziemię wschodniej Rzeczpospolitej w poszukiwaniu miejsca na idealne miasto. Pewnej nocy, zmęczony podróżą, zatrzymał się na rozległej równinie, gdzie przyśnił mu się sen o wspaniałym, otoczonym murami grodzie, pełnym światła, uczonych i kupców. Sen ten uznał za znak i właśnie tam postanowił zbudować miasto idealne. Zlecił włoskiemu architektowi Bernardowi Morando stworzyć miasto piękne i potężne, które stanie się perłą renesansu. Mówi się, że sam hetman nadzorował pracę i wmurował pierwszy kamień pod ratusz, wierząc, że miasto przetrwa wieki. Ludzie zaczęli wierzyć, że Zamość ma magiczną ochronę, bo zawsze odpierał najeźdźców, a jego mieszkańcy byli niezwykle dumni i odważni. Legenda opowiada, że w podziemiach ratusza spoczywa złoty pierścień hetmana, który daje siłę miastu, dopóki pozostanie nienaruszone. Według podań raz w roku duch Zamoyskiego przechadza się po rynku, sprawdzając, czy jego dzieło nadal trwa w chwale. Zamość nazywano Padwą Północy, a jego sława sięgała daleko poza granice kraju. Do dziś miasto zachwyca swoją historią, harmonią i legendą o wielkim hetmanie, który zbudował miasto marzeń. Zamość został założony w 1580 roku na gruntach wsi Skokówka przez hetmana wielkiego koronnego Jana Zamoyskiego jako idealne ufortyfikowane miasto renesansowe. Zaprojektował je włoski architekt Bernardo Morando według włoskich wzorców urbanistycznych o idealnych proporcjach na długości 600 metrów. Miasto miało być nie tylko ośrodkiem handlu, ale również siedzibą rodu Zamoyskich i centrum nauki z Akademią Zamojską. Dzięki położeniu na szlaku handlowym Zamość szybko rozwijał się i bogacił. Otoczony został potężnymi murami obronnymi, które przez wieki skutecznie chroniły miasto przed najazdami. W XVII wieku Zamość zyskał miano Padwy Północy, dzięki pięknej architekturze i wysokiemu poziomowi edukacji. W czasie zaborów miasto znalazło się pod panowaniem Austrii, a później Rosji, ale nie utraciło swojej tożsamości. W XIX wieku przekształcono je w twierdzę, która odegrała rolę w powstaniach narodowych. Po odzyskaniu niepodległości Zamość rozwijał się jako ważny ośrodek kulturalny i turystyczny. W 1992 roku historyczne centrum miasta zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
To je všecko naše tady ta silnice. Ta droga celá je naša.
W Zamościu warto odwiedzić budynek barokowo-renesansowego ratusza z charakterystycznymi wachlarzowymi schodami i wysoką na 52 metry wieżą, symbolu miasta. Będący centralnym placem Zamościa rynek Wielki o wymiarach 100 na 100 metrów jest jednym z najpiękniejszych rynków w Polsce, który otacza zespół kamienic ormiańskich z arkadami, z kolorowymi i bogatymi zdobieniami elewacji, które niegdyś należały do kupców ormiańskich, a obecnie mieści się w nich m.in. Muzeum Zamojskie. Wzniesioną w XVI wieku w stylu renesansu lubelskiego monumentalną katedrę Zmartwychwstania Pańskiego i świętego Tomasza Apostoła, Pałac Zamojskich, dawną rezydencję założyciela miasta Jana Zamoyskiego, przebudowaną przez kolejne pokolenia ordynatów. Jedną z najstarszych uczelni w Polsce, Akademię Zamojską, założoną w 1594 roku przez Jana Zamoyskiego jako szkołę dla synów ojczyzny. Twierdzę Zamość, unikatowy zespół fortyfikacji bastionowych, budowany od XVI do XIX wieku, z zachowanymi murami, bastionami i bramami, lubelską, lwowską i szczebrzeską. Renesansową synagogę z XVII wieku, jedną z najpiękniejszych zachowanych synagog w Polsce, obecnie Centrum Synagoga. XVIII-wieczny późnobarokowy kościół jezuitów pod wezwaniem świętej Katarzyny z malowniczymi wnętrzami i ołtarzami, miejsce martyrologii z okresu II wojny światowej, Rotundę Zamojską, dawną część twierdzy przekształconą w miejsce pamięci narodowej.
Ratusz w Zamościu to jeden z najpiękniejszych i najbardziej charakterystycznych zabytków miasta. Został zbudowany pod koniec XVI wieku według projektu architekta Bernarda Morando. Początkowo był skromniejszy, ale w XVII wieku został przebudowany i zyskał okazałą formę. Budynek wyróżnia się widoczną z daleka 52-metrową wieżą zegarową. Fasada ratusza zdobiona jest renesansowymi arkadami i bogatymi detalami architektonicznymi. Schody wachlarzowe prowadzą na pierwsze piętro, są jednym z najbardziej znanych elementów budowli. Ratusz stanowi centralny punkt Rynku Wielkiego, harmonijnie wpisując się w zabudowę miasta idealnego. Obecnie mieści się tu siedziba władz miejskich oraz punkt informacji turystycznej. Ratusz jest częstym motywem na pamiątkach z Zamościa i symbolem miasta. Nocą budynek jest pięknie podświetlony, co przyciąga licznych turystów i fotografów. Rynek Wielki w Zamościu to centralny plac miasta i jeden z najpiękniejszych rynków renesansowych Europy. Został zaprojektowany przez włoskiego architekta Bernarda Morando w XVI wieku jako część koncepcji miasta idealnego. Ma kształt kwadratu o bokach długości 100 metrów, co czyni go bardzo proporcjonalnym i harmonijnym. Rynek otaczają kolorowe kamienice ormiańskie z arkadami, które zachwycają bogactwem zdobień. Na placu dominuje majestatyczny ratusz z wachlarzowymi schodami i wysoką wieżą. Rynek pełnił i nadal pełni funkcję handlową, kulturalną i reprezentacyjną. To tu odbywają się najważniejsze wydarzenia miejskie, koncerty, jarmarki i festiwale. Latem plac tętni życiem, a kawiarnie i restauracje przyciągają mieszkańców i turystów. Rynek Wielki jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jest sercem Zamościa i obowiązkowym punktem każdej wizyty w mieście.
Twierdza Zamość została zbudowana w XVI wieku jako element obrony miasta idealnego, zaprojektowanego przez nikogo innego jak Bernarda Morando. Zamość miał być nie tylko centrum handlowym i kulturalnym, ale także silną fortecą chroniącą południowo-wschodnie granice Rzeczpospolitej. Twierdza była nowoczesna jak na swoje czasy, otoczona bastionami, fosami i murami ziemno-ceglanymi. Przetrwała wiele oblężeń, m.in. najazd kozaków i Szwedów w XVII wieku. W XIX wieku została przebudowana przez Austriaków, którzy przekształcili ją w twierdzę garnizonową. W 1866 roku twierdzę ostatecznie zlikwidowały władze rosyjskie. Zachowane do dziś fragmenty umocnień, bramy oraz bastiony są udostępniane do zwiedzania i pełnią funkcję atrakcji turystycznej oraz miejsca wydarzeń historycznych i rekonstrukcji. Znajdująca się rotunda jest miejscem pamięci ofiar II wojny światowej. Twierdza Zamość jest symbolem dawnej militarnej potęgi i architektonicznej precyzji. Międzynarodowy Festiwal Folklorystyczny Eurofolk w Zamościu to jedno z najbarwniejszych wydarzeń kulturalnych w regionie. Odbywa się co roku latem, przyciągając zespoły folklorystyczne z całego świata. Artyści prezentują swoje tradycyjne tańce, śpiewy oraz stroje ludowe, tworząc wyjątkową mozaikę kultur. Festiwal organizowany jest w sercu Zamościa, na Rynku Wielkim oraz w okolicznych miejscowościach. Główna scena festiwalu gromadzi tłumy widzów, którzy podziwiają barwne występy i żywiołowe rytmy. Eurofolk promuje tolerancję, różnorodność kulturową oraz międzynarodową współpracę. Wydarzeniu towarzyszą parady uliczne, warsztaty, wystawy oraz spotkania z artystami. Festiwal wspierany jest przez lokalne instytucje i cieszy się dużym zainteresowaniem mediów. Zamość dzięki Eurofolkowi ma opinię miasta otwartego na kulturę i tradycję różnych narodów. To święto folkloru, radości i współpracy, które na długo pozostaje w pamięci uczestników i widzów.
Zamość o powierzchni ponad 30 km² zamieszkuje około 63 tysięcy mieszkańców. Działa tu ponad 30 szkół podstawowych, zawodowych, średnich oraz 10 uczelni i filii szkół wyższych, w których edukację pobiera ponad 8 tysięcy uczniów. W Zamościu zarejestrowanych jest ponad 6 tysięcy firm, a bezrobocie wynosi mniej niż 7%. W mieście działa ponad 15 aptek oraz 4 szpitale i placówki medyczne. Zamojski Ogród Zoologiczny zajmuje powierzchnię prawie 14 hektarów i jest jednym z największych w regionie, który rocznie odwiedza ponad 100 tysięcy gości. Komunikacją miejską podróżuje rocznie ponad 6,5 miliona pasażerów na 25 liniach autobusowych. Znajduje się tu ponad 10 kościołów różnych wyznań, 6 muzeów, 2 galerie sztuki, 20 boisk i obiektów sportowych. Zamość posiada 9 parków miejskich i kilkanaście skwerów, których powierzchnia w sumie wynosi ponad 250 hektarów. Biblioteki miejskie w Zamościu wypożyczają rocznie ponad 200 tysięcy książek. W twierdzy Zamość istniały 3 bramy miejskie, 7 bastionów i otaczały ją mury o długości 2400 metrów. W Zamościu organizuje się ponad 50 wydarzeń kulturalnych. Jego piękno i wydarzenia przyciągają rocznie ponad 250 tysięcy turystów, którym oferuje się ponad 1000 miejsc noclegowych w około 30 hotelach, pensjonatach i hostelach. Zamość z lotu ptaka zachwyca swoją symetrią, kolorami i harmonią renesansowej architektury. Lot nad rynkiem, ratuszem i twierdzą ukazuje nie tylko piękno, ale i potęgę wizji hetmana Jana Zamoyskiego. Z góry miasto idealnie prezentuje się jako dzieło sztuki zapisane w przestrzeni, a każdy kadr tego filmu zaprasza do odkrycia jego historii, kultury i gościnności. Twierdzę Zamość z całego serca polecam.